Pierwsza konkurencja w naszym programie to... Proszę mi tu nie burzyć porządku na planie. Jeszcze raz jedziemy. Powiedz mi, jaką przyjmiesz strategię?
Myślę, że po prostu zrobię maślane oczka.
Myślę, jak kot ze Shreka.
Tak.
Możecie mi? Nie. Mhm. Okay. Dobra jesteś w strzelaniu.
No, raczej.
Często strzelałaś w szkole?
Czasami zdarzało się, na historii najczęściej.
Dobra.
W programie i walczę o nagrodę. Mam za zadanie w przeciągu 4 minut zebrać jak największą ilość, sorry, ale staników. Te staniki do was oczywiście wrócą, będą na was czekały, tam nie ma opcji.
Nie ma.
Czemu jej podpowiadasz? Przecież to jest twój rywal.
Bo my się lubimy. Nie szkodzi.
Pewnie podzieliliście się nagrodą pewnie, tak? No, dobra.
No troszkę może.
Ja słyszałem tam propozycję, że ktoś zaproponował tobie zdjęcie majtek i oddałby staniki. Czemu nie zdjąłeś majtek?
Tak. No bo pani stwierdziła, że nawet jakbym je zdjął, to i tak bym nie dostał.
Aha, myślałem, że nie masz majtek może.
No nie no, mam i bardzo chętnie bym je zdjął.
Aha, dobra. Dobra, nie zdejmuj póki co. Ja tego nie chcę widzieć, może dziewczyny później to zobaczą.